Pracujesz ciężko fizycznie, a może masz dużo napięć w pracy i w związku z tym bolą Cię krzyże? Pokażę Ci, jak możesz to rozładować. Jest jedno bardzo proste ćwiczenie. Wystarczy, że nauczysz się robić tak. Może to być na początku dla Ciebie trudne. Pozycja, którą ja mam teraz, jest już przez jakiś czas wypracowana przeze mnie. Jest mi w niej swobodnie, łatwo, mogę w niej rozmawiać, mogę w niej różne rzeczy robić. Na początku poszukaj wygodnej dla siebie pozycji. Może będzie tak, że będziesz potrzebował nachylać się do przodu, żeby utrzymać równowagę. Może będziesz potrzebował tylko tyle zrobić, będzie Ci już trudno, ale próbuj zejść ostatecznie do tej pozycji. Wtedy składasz sobie ręce, rozpychasz te kolana jeszcze bardziej szeroko i to jest najlepsze ćwiczenie, które rozciąga tu z tyłu dolne partie pleców. Ono nie rozciąga je tak, rozciąga je tak. I wtedy, kiedy bolą Cię krzyże, czujesz, jak to się wszystko fajnie rozciąga i ten ból się rozchodzi. Tak, możesz sobie zacząć, wiesz, od 10 sekund, 15 sekund, 30 sekund. Możesz sobie pobyć tak minutę, dwie. Wszystko sobie wypracujesz. Próbuj dążyć do tej pozycji, ale swoim tempem, na spokojnie. Jak uda Ci się już być w tej pozycji, zobaczysz, że przestaną boleć Cię plecy, nawet kiedy wykonujesz ciężką pracę fizyczną. Jeśli będziesz chciał czegoś hardkorowego, możesz nauczyć się w tej pozycji robić jakieś dodatkowe ćwiczenia, możesz próbować się gdzieś rozciągać na boki, pochylać, cokolwiek. To już jest level hard i możesz sobie coś do tego dokładać. Ale na samym początku fajnie, jakbyś nauczył się po prostu być w takiej pozycji, odpoczywać. To jest pozycja, w której możesz odpocząć. Jutro zresztą pokażę Ci kolejną pozycję, w której możesz odpocząć. Ale na razie naucz się tego. Spokojnie, tylko dla siebie. Możesz sobie pomedytować w tym. Możesz sobie coś porobić w tej pozycji, co chcesz. Ale fizycznie będzie Ci dużo łatwiej. Czasami poczujesz, że potrzebujesz te stopy trochę poprawić. Popraw. Będziesz czuł, że tutaj na piszczelach też Ci się naciąga. Zostaw, trzeba wytrzymać. Ta pozycja. Ona pozwoli rozciągnąć Ci dolne partie pleców, przestaną boleć Cię krzyże.